Siemanko ludziska, w tym odcinku Fortnite z tej strony Seba nagrywa. Słuchajcie, teraz y, sobie zrobimy zadania y, z, od piratów. O, to na przykład, tak, to to. E, no wysłuchaj pirackich opowieści różnych piratów, no to to jest łatwe, czterech, y, czterech zrobić. Re, restartuj, reanimuj lub zlikwiduj kogoś w zaświatach. Czyli tutaj akurat są zaświaty, więc tam to kogoś zlikwiduję. E, no te, dostarcz dziewięćdziesiąt dziewięć dusz. To jest trudne. Zdąż podwójną likwidację też tru-, trudne. Pokonaj dystans trzymając mapę skarbów. E, przyjmij e, zadanie. Okej, czyli tutaj powinniśmy chyba. Okej, no to tyle. No i polecimy sobie w to miejsce. Tutaj bardzo dużo, bo tutaj w, te, w tej małej miejscówce można zrobić dwa zadania. W tej, takiej miejscówce można dwa zadania już zrobić. No, tam polecę. Okej, tam. Dobra.
My tam lecimy. O, patrz, ile tutaj tego jest. Tam jest typek. On już ma broń. No Jezus Maria, no co za cham! Co to za głośna muzyka w ogóle?
Serio już tak nis-, już jeszcze tak wysoko mam lotnię? Boże. Wcale się nie dziwić, że ginę od tego. Tragedia. No i tutaj jeszcze leci jakiś... Ta muzyka chociaż jest lepsza. Ale tutaj nikogo nie ma. Przecież tutaj nikogo nie ma, tutaj powinien ktoś być. Nikogo tu nie ma, no co się tu dzieje w ogóle? Jezu, nie, no co to jest? Jest nienormalne jakieś. No tak. No i co? Gdzie tutaj pirat opowiada opowieści? O, wreszcie się zrespił. No i Jezu, no i uciekł, no. Teraz będzie mnie tu nawiedzać teraz. No, no tak będzie teraz, pewnie będzie, pewnie będzie chciał się zetrzeć. Muzyka jest jakaś wkurzająca. I co, zrobiłem chociaż coś? Jedną opowieść mi ledwie opowiedział. A gdzie reszta?
Pokonaj dystans trzymając mapę skarbów. Tutaj był znacznik. To jest mapa skarbów, czy co? To jest statek w butelce ledwie. Co to jest? Tu nie ma żadnej mapy skarbów nawet. Co oni tu robią w ogóle? Tutaj na przykład znaczek jest. Co ja mam tutaj robić? Tutaj nikogo nie ma. No, ucisz się. No serio?
Tu amunicja! No co? Nie no. O Jezu, jeszcze lepiej. Teraz tutaj będzie siedzieć znowu dwa jakieś lata. No ja będę się teraz chować. Ja sobie poczekam. Tam jest. Jezu. Ona ma pewnie leczenie, to się pewnie teraz leczy. Co ja zrobiłem? Nie powinno nawet wyglądać. No ile ona ma H P? Ha! Poszła. No weź się nie, nie, weź się nie ruszaj. Aha, pod wodą baza. O, tutaj ją zabiję. Muszę kogoś za światem zlikwidować. Tylko pytanie, czy ja już zadanie w ogóle zrobiłem? Czy nie zrobiłem? Nie, nie zrobiłem. Kurde, ale jak zrobić podwójną likwidację? To się zdarza raz na parę lat, nie?
Tam się klepią, to może tam kogoś zabiję. O. Gdzie oni są? Gdzie oni się klepią w ogóle? Ja nie wiem, gdzie oni się klepią, Boże. Na górze są? Na górze. No. O, ktoś kogoś zabił już. Wow! Się chłopa przestraszyłem. Czyli w zaświatach już kogoś zlikwidowałem. O, legendarna pompa! Fajnie, ale mam szczęście. E, to teraz idziemy posłuchać opowieści piratów. O, teraz możemy pójść tutaj, jeśli zdążymy. W tamtą, w tamtą stronę.
Piracie, już do ciebie idę. Muszę mieć tarczę przygotowaną. O, jest, faktycznie, jest jakiś typek. Jest, jest. O, tutaj na dole jest pirat. Tutaj. Zakopany skarb. To już druga, okej. I od niej można wykupić mapę skarbów. I muszę przebyć pięćset metrów dystans z nią. pięćset metrów. W ogóle pięćset, nie wiem czego, ale pięćset. Takie mam zadanie. O, mi się robi tutaj nawet teraz. No pięćset, trochę mi to zajmie. Może tam się do typów przejdę. Przy okazji. A! To może ktoś... O, ktoś tam chodzi! O, to ja uciekam. <laughs> O, no, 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 no. O, dobra, już się bałem. No skarb muszę wziąć, nie? No w sumie tam, ja już, ja nawet wiem, jaki jest tam w ogóle skarb, ja wiem. Tam skarb jest przez cały czas taki, taki sam, nie? Muszę przebiec dystans taki. Ile jeszcze? trzysta. Co? Dopiero czterysta. Co jest? Hmm. Nie robi na mnie to wrażenia. Dawaj. Szybciej się rób.
O, już! Zrobiłem! Teraz możemy wreszcie wykopać skarb oczekiwany. Wreszcie możemy skarb wykopać. Okej, mamy tutaj potkę, tak jak myślałem. Zawsze tak jest. Tutaj praktycznie prawie zawsze wyskakują takie rzeczy. O, na przykład pistolet, ten też bardzo często wys- wyskakuje stamtąd. Idę posłuchać kolejnej opowieści pirata. Tam jest pirat. Tam można posłuchać jego opowieści. sześćset metrów? Żarty jakieś. No dobra, na, e, tam blisko mnie jest e, tutaj e, ocean, znaczy nie ocean, tylko jezioro czy tam morze z zaświatów. I też moc magneto się przydaje, bo, bo ma, bo ma wysokie skakanie. O, samochód! I to się przyda. I to się bardzo przyda. Biorę samochód i tam pojadę. O, dopalacz, pewnie. Nie! O, to się tutaj wywrócił prawie. No, tam się klepią, jak zwykle. Oni praktycznie zawsze się klepią blisko tych, tych tego, tego tutaj statku czy coś w ogóle, nie? Ktoś kogoś zabił. A to tam było! O nie, a ja nie chcę tam wysłuchać opowieści pirata, bo zaraz mnie zabiją. Eee. Nie chcę słuchać jakichś piratów, bo tutaj... Wysłuchałem! Kolejną opowieść wysłuchałem. A w trakcie mi się nawet nudziło. Jeszcze muszę... Tam! Tam to już nie zdążę, tam to już muszę w następnym meczu, ale następnego meczu już chyba nie zrobię nawet. Zdobądź podwójną, no właśnie, podwójną, no nie, no nie da się tego. Tylko jak ja mam tutaj to zrobić w ogóle, nie? Zrobiłem ledwie dwa zadania. Błagam. Prawda? Tam jest dużo itemów. A tam gracz jest, o, to to już wiele znaczy. Aha! W fajny sposób cię rozwaliłem. O, ty pewnie już od razu chcesz się klepać, proszę bardzo. Gdzie ty jesteś? A on ma rękawice, nie! O, i poleciał.
Gdzie ty jesteś? I poleciał. Gdzie on jest? Tutaj poleciał na, na dół. Gdzie ty wchodzisz, chłopie? Nie, samochód. Spocony samochód. A ty już cię prawie miałem. O! Mnie tu nie ma! Mnie tu nie ma! O nie! O! O no Jezus Maria, no! Jaki faki tak? No super, zabili go. Też. No nie. No ile ja zadań? Dwa zadania zrobiłem. To jest okropnie mało. Przejdź się po desce. Przecież ja chodziłem po deskach w ogóle. Ten jest z ziemią. Nie, no to nie. Dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo.